Pomysł polegający nie tylko na wykorzystaniu samej tkanki miejskiej, ale zmienieniu funkcji poprzez adresowanie oferty do ludzi, którzy cieszyliby się z tego, że właśnie w takich przepięknych wnętrzach mogą pracować, żyć, jeść. Czyli do tych ludzi, którzy są najbardziej wrażliwi, czyli artystów. To był ten pomysł. I przestrzeń ta jest na tyle interesująca, że szybko zyskała jakby na popularności. Całe OFF Piotrkowska zaczęło się od tego, że wcześniej, zanim wpadliśmy na ten pomysł, udostępniliśmy przestrzeń fabryki Ramisza ambitnym młodym ludziom zorganizowanym wokół Stowarzyszenia Fabrykancka. Oczywiście była to korzyść obopólna, ponieważ zarówno stowarzyszenie mogło działać, rozwijać się, rozwijać różne działalności kulturotwórcze. My mieliśmy natomiast w zamian P R, czyli było powoli głośniej i głośniej o tym miejscu. Koncepcja dopiero się zaczęła materializować. Ja myślę, że dopiero teraz to pokazuje, że kreatywne myślenie w dobie trudnych czasów może spowodować przewagę konkurencyjną. My po prostu jesteśmy deweloperem. Developerem, czyli oceniamy, czy potencjalny teren lub nieruchomość ma możliwość po <clears throat> zbudowaniu modelu biznesowego opartego na, na wizji tego miejsca przynieść w konsekwencji zwrot. My w odróżnieniu od deweloperów, którzy głównie pracują na rynku mieszkaniowym, czyli budują mieszkania, my też inwestujemy w projekty mieszane, tak zwane mixed use, gdzie funkcja komercyjna, na przykład funkcja handlowa, biurowa, hotelowa, łączy się z funkcją mieszkaniową. Takie projekty są trudniejsze, wymagają większego nakładu myślowego i tak naprawdę no, są takie trochę sexy, bo są po prostu trudne.
Ja z wykształcenia jestem architektem, więc pewnie dlatego tak dużą wagę przykładam do jakości miejsca. Jakości miejsca niekoniecznie pod względem jego wyglądu, piękności, ale funkcji, bo architektura to nie tylko wygląd budynków, ale tak jak one działają, jak żyją, jak żyją ci, którzy y, pracują tam, mieszkają. I moja pierwsza praca y, to była praca w, po prostu w biurze architektonicznym we Wrocławiu. Później na kilka lat wyjechałem y, po studiach do Finlandii, później do Irlandii, tam spotkałem moich dzisiejszych wspólników, a później znów gdzieś mnie popch- popchnął los i przyjechałem do Łodzi. Oprócz tego, że jesteśmy deweloperem, oprócz tego, że ja jestem architektem, to jeszcze zarządzamy nieruchomościami. W związku z tym praca jest przede wszystkim interesująca, bo każdy dzień przynosi coś innego. To jest zarówno kontakt z naszymi klientami, z naszymi partnerami, z naszymi podwykonawcami, jak i zupełne realizowanie projektów, czyli każdy dzień jest bardzo interesujący. Co ciekawe, w tej branży na pewno to, że te projekty z wizją są realizowane pewnie długo. Niestety ten cel osiąga się miesiącami lub latami. W związku z tym jest to na pewno zawód dla wytrwałych. Moje wykształcenie było też uzupełnione o odpowiednie studia lub kursy związane z finansami, związane z zarządzaniem i myślę, że mój podstawowy zawód, ten pierwszy wyuczony, architektura, na pewno w dużej mierze pomaga, jeśli chodzi o podejście do problemów, do ich kompleksowości. Myślę, że bez dodatkowych kursów lub studiów mógłby być też hamulcem.